Hej, cześć, witajcie, z tej strony Dziomal. Witam was w kolejnym odcinku. A co będzie w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku rozpakuję właśnie tą paczkę, którą dostałem właśnie.
Yo, what up, world? This is Deshaun. This is Deshaun.
E, to jest bardzo ciekawa rzecz.
Welcome to my world. Welcome to my world.
I się dowiecie o, o tej rzeczy no trochę później, bo teraz muszę niestety iść do szkoły, ale hmm, po szkole ja wam nagram i to fajnie skleję, że będziecie widzieli jednak.
You ready to take a journey? Ready to take a journey? I know I am. It's about to go down.
Więc cóż, zapraszam do unboxingu.
You ready?
Hmm.
Merrily we fall out of line, out of line. I'd fall anywhere with you, I'm by your side. Swinging in the rain, humming melodies. We're not going anywhere until we free.
Okej.
I'm not afraid anymore. I'm not afraid. Forever is a long time, but I wouldn't mind spending it by your side.
Okay. Co tutaj jest? Świetlacz. Hmm. Dobra. To jakie są akcesoria? Hmm. Porne. Hmm. Dobra. Hmm. Z wszystkich stron. Dobra. No.
I'm not afraid anymore.
Okej.
I'm not afraid.
Okay.
Forever is a long time, but I wouldn't mind spending it by your side.
Okay. O.
Tell me every day I get to wake up to that smile.
Proszę. Puste.
I wouldn't mind it at all.
Czy jeszcze jakieś mamy?
I wouldn't mind it at all.
Co się tu? Coś się otwiera. A! Na chwilę zostawmy tamtą kamerkę. Co tutaj mamy? Jakieś, wiecie? Jakieś dziwne te. O, przylepce. Fajnie. Kabelek. Czy to jest? No, chyba taki od telefonu. Ładowarki. Przegub mały. A, to jest chyba taki ten, żeby na przykład do czegoś. Duży przegub. Przylepce. Długi ten taki do wsuwania. O! To jest taki na jedną czwartą calę śrubę, czy na przykład takiego statywu. A drugi to jest z wkrętem do jedną czwartą cala. No, fajne. To jest znowu przegub. Instrukcja. Mm. O, to jest na jedną czwartą cala. Dobra. Na rower. Ostatnia rzecz z tego pudełeczka. Czy dwie ostatnie. Coś do czyszczenia i coś do... No, ciekawe rzeczy. I jeszcze szybka ochronna waterproofa. Dobra. Ułóżmy. Fajne to pudełeczko. To odłóżmy. Waterproof. Taka szybka, twarda, czy robimy tylko wodoodporna. To są te fajne rzeczy, to ja mam na koniec. Do roweru. To jest do Roweru. U, dosyć długa śruba. Nie wiem, czy na rower mi wystarczy. Mhm. To jest ta rzecz taka. O. Właśnie, chyba to jest takie... Nie wiem, jak tutaj to przymontować. Więc nie wiem, rozkminię, jak to przymontować do tego. Kabelek U S B i mini U S B. Nie, to jest mikro U S B. O. No. Dobra. Mm. Ten taki do podłączenia taki jest, taki jest w GoPro. Trochę się jednak różni. No ale okej. Teraz są takie przylepce do chyba tamtych pasków, które były na początku. No dobra. No tak, to jest to do wsuwania. Nie, to nie w tą stronę. O. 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 Tak. Teraz jak to wyjąć? A, tak. Dobra. No, takie jeszcze z przylepcem to fajne. Tutaj przegub ze śrubą. Trochę dziwne te śruby, powiem. Ale fajny. Przegubik. To jest ta fajna rzecz do jednej czwartej cala. Tutaj się kamerkę wkłada. I ja to sobie tam pokażę jeszcze. Tutaj są przylepce, to ich nie będę chyba odpakowywał, więc stawmy. To może na koniec też. O. To jest trochę większy przegub. Nie, to jest taki sam. Tak, mam dwa razy taki sam przegub. Tutaj jest o wiele większy. Jeden. O. Tutaj są właśnie te Różne takie do waterproofa, żeby na jedną czwartą cala przymontować śrubę. Tutaj jest taki dop, że kiedy coś takiego mamy na jedną czwartą cala, to wtedy to można przykręcić. O. No. No tak. Tylko że to ma tak jakby ten zaczep, że... A, to jest fajne, no. Takie fajne dosyć. O. No i oczywiście te różne jakieś, co to jest? O, to są jakieś na rękę opaski. Czy tam na palec, ale okej. No i tutaj są, to jest ta ściereczka. Co to jest? Jakiś drucik. Ciekawe do czego. To mi opadło. To są takie do zaczepiania. Tu ściereczka. Przesuńmy to. Dobra, teraz tą kamerkę jak ją zdjąć stąd. Trzeba kadr trochę podnieść. Dobra, nie są kadry. U, łatwo poszło. Hmm? O, wyszło, to później już wyjmę. O, no to zostaje. Tu jest taki mały. I śruba. Tutaj się sama kamerka tak prezentuje. O. To, to przyczepić. Hmm. Hmm. O! O, już. O. Wow. To małe. O tak próbuję. O. Perspektywa. No to malusie. Naprawdę jest takie widzicie. Jest naprawdę takie malusie. Sprawdźmy. Się. Wow, włączyło się. No card. Tu się wkłada, tu się wkłada. Gdzie się ten Tu jest. Okej. Okay. Tą stronę wkłada. No tak, no i nam się nie da. O! Weszło. Hmm. Hmm. Hmm, nawet naładowane. Co tutaj jest? Timelapsy. O, przy. Timelapse. O. Mm. Mm. O. sto osiemdziesiąt p, sześćdziesiąt, trzydzieści, cztery K, dwa K. To na przykład w sześćdziesięciu, ok.
No. To fajne. O, miałem jeszcze sprawdzić, jak to tutaj wchodzi. To chyba tak. Tak, nie. No, nie. Tak, tak. To po co? To, tak, tak. A. Mm, o, to jest to. To można jakoś przyczepić. To są dwie. Nawet spróbujmy przykręcić do tego. To jest moje. No, się zgubiło. O. Okej. To jest góra, to jest dół. Lepiej tak, o. No. Dobra. Okej. O. O. No. Ciekawe jak to ogólnie nagrywa. Za chwilę zleci.
To naprawdę jest ciuchne. No. Są to... To jest... No, to zapewne jakiś... No, to się na pewno nie da. To się tutaj zdejmuje. Tak? Czy nie? Chwila. To się stąd zdejmuje. A, tak. Dobra. Nie można się pomylić. To jest ta, która powinna być. No. Teraz to. O. To są obydwie. Tylko wolne guziczki. Dobra. Teraz to wyjmij. Okej. Okay. No i to. O. Obiektyw. Tak to wygląda. Tak to wygląda. A to mnie, to mnie ciekawi. Więc cóż, nie wiem dlaczego to jest. To już, już się dowiedziałem, że to jest do, do tego właśnie, na czym mam kamerę, że to się tutaj wsuwa. Tu można to chyba sobie tak przyczepić. Dobra. No fajna kamerka. Ciuchnę to. No. To dzięki. No, cześć.